Siemano, tutaj Kris K 1999 i witam was w kolejnym odcinku z ewolucji, tym razem ósmym. I widzimy skład rywala, który jest po prostu przekozacki. No, lepszego srebrnego składu z Bundesligi nie dało się zrobić, więc tyle wiemy. <laughs> I zawodnik naprawdę dobrze grał, więc to jest spoiler. Lacki, ta pewnie. Mój angielski Lucky Strike i jego skład. No i przechodzimy do pierwszego skrótu. Niestety nie akcja moja. I tu jest główka. Nie wiem, jak to się stało, że on ma z tego róg. No mniejsza. Tutaj dośrodkowanie. I szwab, szwab i uderzenie. Niestety to nie jest nasz szwab, tylko środkowo obrońca przeciwnika wpisuje się na strzelców, na listę strzelców. Boże, coś mnie się chrzani. I tutaj jest, no, przerwa po prostu, wykonaliśmy 0 strzałów, po prostu to jest masakra. On dobrze grał w obronie, w napadzie, wszystko. Nie wiem, jak może mi takich zawodników, znaczy przeciwników tutaj wyszukiwać. Taylor, dośrodkowanie, tam jest Milik, główka, niestety słupek. Boże. Tu jeszcze strzał, który <laughs> zostawię bez komentarza. Szwab. Szwab, podanie do Arkadiusza Milika. Arkadiusz Milik, uderzenie z daleka i jest gol w 55 minucie. Długo nam kazał czekać na tą bramkę. Bramkę nadziei, <laughs> że chociaż zremisujemy ten mecz. Znaczy nawet powalczymy o zwycięstwo. Zobaczymy, zobaczymy. Jak widać, to była jego słabsza noga, więc wielki szacunek dla tego zawodnika. Ewentualnie jest taka opcja, że mu akurat naszła piłka. Tutaj jest faul naszego środkowego obrońcy według sędziego i przez to został podyktowany rzut karny. I tutaj wykonuje go jakiś czarnuch. Nie no, <laughs> nie wiem, nie będę czytał jego nazwiska, bo pewnie źle to przeczytam. Willis niestety nie obronił tego. A chociaż wyczułem jego intencje, chociaż mogłem zostać w środek bramki, bo tak bardzo na środek bardziej strzelał, no ale przegrywamy już 2-1. Schwab dostał piękną piłkę, niestety nie trafił. To jest po prostu minus naszego składu, że nie umiemy wykorzystać 100% sytuacji. Ale Beister nie miał z tym żadnych problemów, po prostu przechylił szalę zwycięstwa na ich korzyść i jest 3-1. Jeszcze do tego w 90 minucie. I nie byłem w stanie nic zrobić. <laughs> Po prostu miał lepszy skład i no lepiej grał. No. I tutaj za tą piękną bramkę pozwoliłem sobie zupgrade'ować prawego obrońcę na Sakai. Jeżeli się jakoś, nie wiem, nie buntujecie, jeżeli myślicie, że to jest ok, no to napiszcie. Ja będę wtedy wiedział. Czy jak na przykład za pięknego gola, czy cokolwiek, może mogę sobie jakiegoś tam piłkarza zupgrade'ować. Piszcie, piszcie. Tutaj jest cały skład BPL, ale słuchajcie, wiecie czemu nie było widać tego składu? I w ogóle ile on ma zgrania? Bo grałem tutaj w pucharze, bo przez tocy nie mogłem wyszukać w szybkim meczu. I tu David Silva trafił pierwszą bramkę. Błąd po prostu naszej obrony i wykorzystuje to Hiszpan. Chciałem powiedzieć Hiszpańczyk, Boże. Hiszpan. Oczywiście środkowy pomocnik ofensywny z Manchesteru City. Uderzenie lewą nogą, po prostu bez szans nasz brązowy bramkarz. <clears throat> Nikt by tego chyba nie wyjął, no chociaż zdarzają się takie fenomeny jak na przykład Petr Czech, czy ktokolwiek inny złoty. Taylor. Zagranie, tam jest Sakai, Sakai patrzy, tam jest Taylor. Zagranie do niego górą. Taylor! Dośrodkowanie, tam jest Schwab. Schwab. No w końcu strzelił. I to jeszcze z główki. W 17 minucie mamy 1-0. Nie, 1-1, przepraszam. Zapomniałem o bramce. Jakże pięknej. <clears throat> Przeciwnika. Arkadiusz Milik, uderzenie lewą nogą. Niestety Petr Czech broni i zamieszanie tu jakieś lekkie było. Nieporozumienie między bramkarzem a obrońcą. Ale tu jest Benteke, Benteke, uderzenie z lewej nogi niestety. Znaczy dla nas stety, bo niecelne. Środkowy pomocnik defensywny podaje do Milika, Milik. Milik, uderzenie techniczne, ale niestety nie ma gola. Dobitka po prostu bez komentarza. Tiut, Tiut, strzał! Broni to Petr Czech, chociaż mu przełamało ręce. To był dość mocny strzał, jak na brązowego zawodnika. Powiem wam, że mój środkowy obrońca ma naprawdę dobrą celność i siłę. Ten brązowy. I tu jest dośrodkowanie, tam jest Arkadiusz Milik i Arkadiusz Milik trafia na 2-1 w 40 minucie. Nie wiecie nawet, jak ja wtedy się cieszyłem, gdy strzeliłem bramkę z rogu jeszcze całemu złotemu składowi. Nie zdajcie sobie sprawy, jakie to jest uczucie jeszcze srebrnym napastnikiem. No i jest przerwa, prowadzimy 1-2.
Co tu więcej powiedzieć? No mecz na razie układa się po naszej myśli. A czy będzie tak po przerwie? Nie wiadomo. To jest bramka Szwaba. Nie wiem dlaczego nie przewinąłem tego. Podejrzewam, że rozmawiałem akurat przez telefon, więc przepraszam was za to. I tu kolejna sytuacja. Daniel Sturridge, Daniel Sturridge. Tam jest Benteke, Benteke, główka. No i broni nasz bramkarz. I dobrze. Szwab, słupek. To jest po prostu bez komentarza zostawimy to, jak moi obrońcy, znaczy jak moi napastnicy strzelali w dzisiejszym meczu. No tak nieraz po bokach, tam po autach, cokolwiek. Na wiwat, wszystko było. Taylor, Milik, Schwab, Milik, Milik, uderzenie odbiło się jeszcze o plecy. Chciałem powiedzieć Dawida Czecha, Boże. Petra Czecha i prowadzimy 3-1 w 72 minucie. Fenomenalna, no w sumie nie fenomenalna bramka, ale po prostu potrzebowaliśmy tego gola, żeby przypieczętować nasze zwycięstwo. Chociaż czy to będzie ostatni gol? Nie wiadomo. I tu jest kolejna sytuacja. Milik do Tiut. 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 Uderzenie i mamy 4-1. A, w 77 minucie pokazuje kalma, kalma, spokojnie, spokojnie. W sumie dobrze pokazuje. Ten mój przeciwnik powinien się wstydzić po prostu, że z brązowo-srebrnym składem przegrał aż tyle. I tu jest kolejna sytuacja. Tiut! Tiut, dośrodkowanie! Tam jest Milik! Arkadiusz Milik! Znów wpisuje się na listę strzelców w 90 minucie. Uspokaja, uspokaja rywala. Przepięknie. No chociaż wiecie, gol z główki, no ale wygrał pojedynek główkowy z Dawidem Luizem, więc powodzenia. I tak skończył się ten mecz 5-1. Ja jestem satysfakcjonowany z tego wyniku. I teraz, no zawodnikiem meczu oczywiście Arkadiusz Milik. No nie muszę tego mówić chyba. I teraz upgrade'ujemy dwóch zawodników, wypatrzcie. Kogo? Oczywiście środkowego pomocnika ofensywnego. Oczywiście, że tak. Zobaczcie na jego statystyki. Znaczy, no, przepraszam, że cofnąłem. Ale zobaczcie na jego statystyki. Teraz ja się z wami pożegnam. Tutaj był Kriska 1999. Na razie, cześć i czołem.